Dalej! Jedziemy na maksa! Hej! Po prostu dalej! Jedziemy na maksa! Hej! Po prostu dalej! Jedziemy na maksa! Hej! Po prostu dalej! Jedziemy na maksa! Hej! Po prostu! Po prostu! Nie pękaj! Cześć, siemanko Marianki, ja jestem Maciek, to jest kolejny odcinek Vanish. Tak, znowu mamy Vanisha. Tutaj trzymam telefon, ponieważ w tym telefonie mam y, porady do Vanisha. Y, I więc tak, przeczytamy sobie teraz je. Porady, jak unikać, chronić się przed potworami. Potworami! Mi, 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 mi. Czyli tutaj nie ma jednego potwora, to już mnie martwi troszeczkę, ale okej. Dobra, działa, działa, gra, działa. Dobra, czyli tak. Jak zapędzi cię w ślepy zaułek, to kucnij przy końcu zaułka i nie ruszaj głową, po, po chwili sobie pójdzie. Nie ruszać głową, dobra, zapamiętane. Oczywiście nie zapamiętam, ale <laughs> dobra. Jak usłyszy ciebie i zacznie iść w twoją stronę, to kucnij i nie ruszaj się przy kracie. Przy kracie, no dobra. Jeżeli ekran zaczyna się wyginać i robi się zielony, uciekaj. Dobra, tylko w którą stronę? Przed siebie czy za siebie? Czy obok? Jak widzisz potwora czekającego przy tych dziurach, to nie bój się... To nie bój się, ucieknie do dziury. Aha, czyli to będzie animacja, rozumiem. Jak widzisz potwora kombinującego coś przy notatce, to podejdź do, do niego crouchem i ucieknij do rozwidlenia, jak sobie pójdzie, weź notatkę, dobra. Jak znajdziesz glowsticki, nie używaj ich, ponieważ przez to cała elektryczność zostanie zniszczona przez awarię. Bezpieczna jest tylko w dziurach i na spawnie. A, bezpiecznie jest tylko w dziu- tylko w dziurach i na spawnie. Czyli wszędzie indziej. Tutaj jestem na spawnie, to jestem bezpieczny i w dziurach też jestem bezpieczny, ale wszędzie indziej jest niebezpiecznie. Jeżeli nasza postać zwariuje, to po chwili pojawisz się na spawnie, okej. Idź tam, idź tam, gdzie są notki, nie idź za strzałkami. Dobra, czyli tak, yy, między, mniej więcej zapamiętane. Oczywiście już yy, odkładam telefon, więc tak, lecimy. Oczywiście ten, yy, oczywiście ten odcinek postaram się, żeby był w sześćdziesięciu, w sześćdziesięciu klatkach, chociaż yy, yy, teraz będę robił oczywiście, teraz praktycznie za chwilkę tylko zrenderuję filmik i prześlę. Będę robił, będę robił formata, więc yy, jeśli ktoś, więc jeśli, dobra, idziemy przed siebie. Więc jeśli ktoś będzie długo, długo czekał na film, a nie, nie pojawi się żaden film, to tylko, te, tylko dlatego, że nie mam jak nagrać, ponieważ nie mam systemu, prawda? Ale postaram się jak najszybciej przeinstalować system i wtedy powinno być wszystko ok, bo teraz mi normalnie aż, nawet stare gry jak, jak nagrywam, to po prostu mi się yy, przycinają, co po prostu nie ma, nie mogę, nie, nie może tak być, że mi się przycinają, prawda? Więc no, sami wiecie, po, poza tym już dawno, dawno, dawno nie robiłem żadnego formata, dlatego no, sami wiecie. Dobra, więc tak, idziemy.
Mam nadzieję, że wstępniak wam się podobał. <laughs> Tak mi się do głowy wetknęła ta, wetknął ten kawałek, którego słuchałem ostatnio chyba z piętnaście pięćdziesiąt lat temu, więc dobra. Dobra, dobra, dobra. Eee, I tak. I teraz co do tych porad. No dobra, mamy kartkę, mamy kartkę, mamy kartkę, ma... O! O fuck! Dobra, dobra, to, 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 to nie jest nic, to nie jest nic. Art, art to read. Damn it, Hank! Oh shit! A shit, dobra. Czekajcie, czy tu będzie potwór teraz? Na szczęście nie. Mam nadzieję, że... Nie idź za strzałkami, dobra, czyli nie idź za strzałkami, czyli idziemy teraz w tę stronę. Chociaż słyszę jakieś dziwne rzeczy, ale mam nadzieję, że te porady nie są takie, nie są tak napisane tro, tro, trollingiem, że jednak musimy iść za tymi strzałkami, ale nie, bo ja oczywiście ufam, e, ufam widzom, wiem, więc spoko, spoko. Dobra, spokojnie, to tylko, to tylko dźwięk. Coś tam, coś tam, coś tam, still can't find my keys, still, still can't find my penis, coś tam, coś tam, dobrze. Mam nadzieję, że my nie będziemy tym gościem, który tak pisze te kartki. Ale okej. Czy... Boję się sprintować teraz, wiecie, ponieważ... <laughs> Okej. Dobrze, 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 dobrze. To akurat nie było straszne. Ponieważ to nie, to ta gra nie jest w ogóle straszna. Don't look back. Eee, boję się teraz patrzeć na, na, na back, ale dobra, spoko, spoko, spoko. Na razie mam stały... <laughs> Okej, dzień dobry, panie. Więc ja się cofnę i... E, dobra, dobra, czyli tam gościu srał. Więc nie, nie będę mu przeszkadzał w sraniu, e, tylko się cofnę. Tylko tak bardziej się cofnę tak, kurde, żeby patrzeć w obie strony, bo ponieważ e, skoro tu są dwa potwory, znaczy dwa potwory, skoro tutaj są potwory, a nie potwór, więc yy, fajnie by było, jakbyśmy wiedzieli, gdzie są te potworki. Ale dobra, dobra, dobra. Kręcamy tu. Oj, mam nadzieję, że przejdę tę grę, a jak nie przejdę, no to, to po prostu... Oh my fucking god! Kurde. Teraz nie... O fuck! O shit, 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 shit. Dobra, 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 dobra. Dobra, spokojnie. Więc idziemy w tę stronę. W każdym razie tam była kartka Don't look back. Ale skoro... Czyli tutaj jest więcej niż jeden potwór, prawda? Oczywiście postaram się parę odcinków z tego, z tego zrobić, jeśli nie przejdę tego w tym odcinku, chociaż ponieważ wątpię, że w ogóle przejdę tę grę, to oczywiście zobaczymy, może pojawi się kolejny odcineczek. Dlatego... Dobra. Nie mam jeszcze żadnej kartki, znaczy kartkę mam, nie mam jeszcze żadnego glowsticka, chociaż glowsticka... Wow. Okej. My tu mamy? There's something definitely following me.
P, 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 P. Oj, czemu ten gościu tak sapie teraz? Mam nadzieję, że za mną nic nie idzie i że go tak nie dotyka po, tak po, po karku, tak. A. O shit. O shit. No zamknij mordę. Dobra, czyli tu będzie teraz gościu, tak? Na pewno tu będzie teraz gościu. Zawsze tak jest. Zawsze tak było w, we wcześniejszym odcinku, pewnie tak było. Nie pamiętam już, ale na pewno tak było. Chyba że nie, no dobra. Teraz idziemy. Brawo! No shit, no kurde, naprawdę. S-, y, to jest właśnie najgorsze w tych horrorach. Że tutaj widzimy, ni-, niby sobie widzimy, co nie? Widzimy sobie teraz, okej. Nie idź za strzałkami, dobra, no to idziemy, idziemy za strzałkami. E, I najgorsze jest ten, najgorsze jest ta mgła czarna, co mamy tutaj przed sobą, że nie widzimy, co jest przed nami i to jest właśnie najgorsze. Wróciliśmy się do spawnu, okej, spoko, ale tutaj mamy kolejną kartkę. I mamy halogeny, które bardzo mocno świecą. Wow, o! Dobra, spokojnie. Dobra, spokojnie. O fuck! O fuck! O fuck! Szczur, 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 sukinsynu jeden. Dobra, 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 dobra. No to spadamy stąd. Spadamy stąd. Chyba, że się, chyba, że jakoś zniknie, no to wtedy się cofniemy, ale tak czy siak. Dobra. E, e, chowaj się. E! I co? Teraz mi nic nie zrobisz, suko jebana, bo jestem na spawnie. <laughs> Bitch! Bitch! Czemu mi się tak ścięło? Dobra. Czyli tak. Jesteśmy bezpieczni na spawnie. Dobra, s-, o, fuck, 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 fuck! Shit! O, fuck! Dobra. <laughs> Bitch! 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 Nic mi nie zrobisz, nic mi nie zrobisz! <laughs> Szmata! Szmata! Szmata, no co? Co się patrzysz? Szmata, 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 szmata! <laughs> No co? Patrzcie, w ogóle patrzcie na co, co to w ogóle jest. Ale wiecie co? Dobra, dobra, skoro tak, to przejdę się teraz te, tędy. O, pięknie! No właśnie! No właśnie, bitch, idź sobie dalej, a ja sobie tutaj pójdę. <laughs> No i pięknie! Coraz, coraz mniej będę się teraz bał tej gry, więc to jest akurat pozytyw. Dobra, to nie, to nie były moje kroki na pewno. Idziemy cały czas prosto. O, fuck, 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 fuck. O, fuck, fuck, fuck. Spokojnie. Spokojnie, nic się nie dzieje. Bierzemy kartkę. Read. O, fuck. O, shit. Dobra, tu jesteśmy bezpieczni. W tych dziurach tutaj jesteśmy bezpieczni, więc spoko, spoko, spoko. Naprawdę spoko. O, ja pierdzielę. Kurde, ja naprawdę nie wiem, czy to jest bump mapping, czy to jest... Nie, wiecie co? To jest bump mapping. mapping. Popatrzcie na to, jak tu się dziwnie porusza ta ściana. To jest chyba bump mapping, albo po prostu, znaczy normal mapping. Nie, nie pamiętam, jak to się tam do końca nazywa, ale niby sprawia wrażenie trzy D, prawda? Ale tak, a tak naprawdę... O kurde, widziałem coś! Tak naprawdę to jest taki, to jest taki prościutki yy, tunel z teksturą taką nawaloną, że to sprawia wrażenie, że to jest naprawdę trzy D. Ale to jest naprawdę... O! Shit! Szmata, bitch, suka, blać!
Suka, żopa twoja mać. Dobra, dobra, on sobie, on się tam... O fuck! O shit! Dobra, dobra, czekajcie, czy... O fuck! Poruszył się. Poruszył się. Chodź tu, szmato, ja jestem tu bezpieczny. O! <laughs> Dobra, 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 dobra. Idziemy za nim, idziemy za nim. That ass. Mmm, that ass. Dobra, boję się troszeczkę. Troszeczkę się boję, więc ja się cofnę i nie będę już tam szedł. Chyba że teraz się zmieniło. Teraz się chyba zmieniło, wiecie? Teraz nie ma ściany. Na pewno nie ma ściany. A, fuck, dobra, jest ściana, no to dupa. Chociaż wiecie co, no dobra, pierdzielę, to idę, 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 idę. Najwyżej zginę i pójdziemy się, pójdziemy się pierdzielić. Znowu najwyżej będzie e, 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 glow stick, e, glow stick, dobra. A czy, czy tutaj na przykład może mnie dopaść ten gościu, czy nie? Napiszcie koniecznie, ponieważ ja nie wiem. Ich weiß nicht. I dobrze powiedziałem? Ich weiß nicht? Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, dobra, dobra. Dobra, idziemy dalej po prostu. O, o! O shit! O shit! Coś się zrobiło, coś się zawaliło, co się stało? Co się stało? Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Coś się tu zrobiło. Nie, no coś mi tu ktoś rozpierdzielił drzwi. What the fuck is this? No właśnie, powiedzcie mi, czy w tych pomieszczeniach tutaj może mnie dopaść ten chuj jebany, ale zobaczymy. Dobra, yy, tędy, tędy teraz pójdziemy, tędy, tędy, tędy. Oh my fucking god! Czemu tak ciemno się zrobiło? A no ta... Oh my fucking shit! No dobra, dobra, dobra. Oś! Ja słyszę jakieś kroki, ale to mam nadzieję, że to są moje kroki. Dobra, czyli teraz idziemy w tę stronę. Tam ktoś sikał sobie ze ściany, więc idziemy w tę stronę, żeby nas, żeby nas nie nasikało, chociaż i tak, dobra. Czekajcie, czekajcie, bo ja się tu muszę skupić. Dobra, nie idź za, nie idź za strzałkami, dobra. O, fuck, shit, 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 shit! O! Spierdzielamy stąd, kurde, jego pierdzielona w dupę jebana mać! O, fuck! Dopadnie nas! Nie idź za strzałkami, tak? Nie idź za strzałkami, what the fuck? Man! O fuck, to idzie, tu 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 idzie. Czekajcie, dobra, tu jestem bezpieczny, mam nadzieję. Mam nadzieję, że tu jestem bezpieczny. Hello? Glow stick? Hi. Hi, bitch. Hi. Nice ass. Nice ass. No ale czemu tam idzie, no? No czemu tam idzie, no kurde, ja chciałem tam iść. Ale ja pierdzielę, mnie wystraszył. Nie idź za strzałkami, tak? Nie idź za strzałkami. Holy shit! A co my tu mamy? Zaraz za strzałką. Ja byłem taki, ja idę sobie spokojnie, idę, jestem taki pewien, że okej, spokojnie, idź za strzałkami, idziemy za strzałkami. Znaczy, nie, idziemy tam, gdzie, w przeciwną stronę, gdzie strzałka pokazuje. Gówno do pocycki!
Aż się boję teraz ufać, ale nie, dobra, skoro... O, fuck, the fuck. No i się odwrócił i teraz tu pójdzie, tak? A, shit. Cie, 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 cie. O, fuck, motherfucker, to, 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 idzie to, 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 idzie to, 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 po prostu idzie to, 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 i gówno, no i do pacycki zaraz mnie dopadnie, prawda? Fucking chat. Bam, bara, bam, bam, bam. Bara, ba, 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 co jest? Czemu taka muzyka teraz jest? Czemu taka muzyka teraz jest? Dobra, spierdzielaj. Czemu nie mogę się, cze, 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 czemu? Czemu taka muzyka teraz jest i nie mogę się obrócić? Pewnie, pewnie dobra, moja postać szaleje i zaraz się odrodzę na spawnie, ale w sumie to by był what? A tego nie było wcześniej! Kudłaty! Tego nie było wcześniej! Ale no dobra, zobaczymy, co my tu mamy. Dobra, ja nie muszę się tutaj rozglądać. Chyba że muszę, nie wiem. No what the fuck? Dobra, idziemy przed siebie. Ale no dobra, uspokój się, człowieku! Uspokój się, uspokój dupsko! B, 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 B. O, what the... No nie! <laughs> Wstał! <laughs> Dobre, dobre, <laughs> widzieliście to? Wstał y, w tym. E, wstał... E, dobra, idziemy tędy. Wstał... E, o, fuck, follow the pipes. Fuck you. Fuck you, I don't fucking trust you. I fucking... Fuck you, bitch. <laughs> Fuck! No nie! To nie było straszne. Idziemy tam, idziemy tam, pierdzielę to, idziemy tam. Bo ja, bo to... Oh shit! Oh fuck! Oh fuck! Ja nie wiedziałem, że on idzie za mną! Fuck! Oh fuck, shit! Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck! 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 Dobra, zmęczył się troszkę. Oh shit. Oh fuck. Dobra. To nie było fajne. To wcale nie było fajne, to wcale nie było śmieszne. Dobra, gdzieś jestem, nie wiem gdzie, co to, to. O! La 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 la. La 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 la. Follow uh, the arrows. No, do not follow the arrows. Do not follow the fucking arrows. Dobra, karteczka, czytamy, czytamy. Oh my fucking god. No kurde, kto normalny wymyślił tę grę? Chociaż kurde, jak, skoro... Gratuluję, naprawdę gratuluję, skoro ta jest gra zrobiona w Unity trzy D. Ja sam chciałbym potrafić... O fuck, on za mną idzie! O fuck! No, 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 No nie! No nie! Use the keys, ja miałem klucze, na serio? Tam była opcja use the keys, czyli miałem klucze! No fuck! Jezus Maria, no dobra, dobra, skoro tak, no skoro zginęliśmy, no to mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie komentarze, piszcie porady, co ja mam zrobić, żeby w końcu, kurde, wygrać tę grę, bo ja muszę wygrać tę grę. Więc mam nadzieję, że wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku Vanish. Na razie!